Nie ma karty?
Trzy, dwa, jeden, akcja!
film:lab to są szkolenia dla zawodów filmowych. To jest taki pomysł, który wymyśliłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Prowadzę warsztat redaktor scenariuszowy. Jest to rola niezwykle istotna w całym procesie developmentu. Jest łącznikiem między producentem, reżyserem a scenariuszami.
:szwenkier i operator kamery. No tak naprawdę jeden ze współpracowników operatora i reżysera i pierwszy widz filmu w producencie.
Marcin na zajęciach opowiadał o tym, kim jest w ogóle kierownik planu, jak ważną postacią jest w całej produkcji, jak, jakie są zależności między różnymi pionami a kierownikiem planu.
Opowiadałam na swoich warsztatach o pracy asystenta reżysera, o pracy drugiego reżysera planowego. Wizualizowaliśmy sobie taki klasyczny dzień zdjęciowy.
Zadania gripu dzisiaj były takie: rozstawiliśmy szyny, rozstawiliśmy kran, no i też bawiliśmy się trochę w asystentów kamery.
Każdy z nas ma też okazję poduczyć się innej roli na planie.
Wychodzę na pewno z informacjami na temat tego, jak budować historię w scenariuszu.
Dzięki warsztatom myślę dowiedziałem się wielu ciekawych nowinek związanych z zawodem, który planuję wykonywać w przyszłości.
Są ludzie, którzy mają bardzo duże doświadczenie, fajnie, bo można się nim wymienić.
Jest taka wiedza praktyczna od Basi, różne protipy.
Nie ma owijania w bawełnę, są konkretni, dużo tłumaczą takich rzeczy, takich niuansów, których jakby nigdzie indziej nie słyszałem.
Jakby zawsze mam nadzieję, że jak ta ilość wiedzy, którą starasz się przekazać, zamieni się w energię do robienia filmu. No i wydaje mi się, że chyba się udało.